Wiesz, co tutaj jest?
No nie wiem w ogóle, po co my się tu zatrzymaliśmy.
Zatrzymaliśmy po to, bo chcę ci powiedzieć, co to jest. Tu jest pole minowe.
Dobra, bójda.
Tu wszystko jest zaminowane. Saperzy tutaj chodzą i rozminowują.
Nie.
Chcesz? Rzuć kamień, może ci się uda trafić w jakąś bombę.
No dobra.
Ale nie wchodź dalej niż to miejsce, nie?
Dobra. No dobra, zobaczymy, czy to pole minowe jest tak naprawdę polem minowym.
O! O kurde.
A, co ja zrobiłem? A, co jest? O,
Ty, coś ty zrobił. O kurde.
O, ta, wszystko okej.
Wszystko jest okej? O dobra, spieprzamy stąd.
O kurde, dobra.
O kurde, motory się przewróciły.
Szybko, motory. A, gogle. Uciekam. O kurde, dobra, szybko. Bo nas szapią. Bo nas szapią.
O kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, musimy uciekać. O ja pieprzę, co to się stało? Ja sobie zażartowałem. Zaraz będzie tutaj patrol. Będą nas ścigać. Będzie gnój. Ja pieprzę, dobrze, że się nikomu nic nie stało. Wszystko ok?
Ta.
Nic cię nie boli? Dobra, nie denerwuj się. Jedziemy teraz. Szybciutko, nie obracaj się. Jedziemy do domu.
Do domu. O kurde, ale się boję. Jestem w wąwozie i zaklinował mi się motocykl. On taki ciężki, Boże. Co tu zrobić? Trzeba uciekać, a ja tu się męczę. Ajajaj. O, kurde, trzeba uciekać.
O kurde, widzę, że junior się wywalił. Nie da rady tego podjazdu, jest dla niego za ciężko. Muszę mu szybko pomóc, bo się stąd nie wydostaniemy. I zaraz nas przyzyga. Gdzie ja nas władowałem? O, dał sobie radę sam. Zuch, chłopak. Dobra, można uciekać dalej.
O ja, ale stromo, oby nikogo nie było w tym wąwozie. Cholera, słyszę, że gdzieś strzelają. O ja, następne strzały, uciekamy! O kurde. O, i znów gleba, jak ja się boję. Ten teren jest bardzo trudny, niech to się w końcu skończy. Jestem mega przestraszony i chciałbym już uciec. Niech to się w końcu skończy, bo nie mogę już, opadam z sił. O, jestem tak przestraszony, niech ten las już się kończy, błagam! O, proszę! Boże! Jest! No i się skończył! Teraz mamy tutaj jakieś pole. Dobra, jedziemy, zapieprzamy! O, mam nadzieję, że już to jest koniec, bo wyjechaliśmy z lasu.
Jedziemy dość szybko, chyba już będzie po kłopotach.
Teraz lecimy jakąś wolną drogą, ale się boję, oby to był koniec. Kto to? Jezus. Co robimy?
No właśnie nie wiem, nie wiem.
Stójcie i straszny motocykle!
Uciekaj! Uciekaj!
Co robić?
Uciekaj, uciekaj! Co jest?
Co to się stało? O Jezu, nie, tata! <laughs> Dobra, Jezu! Uciekam! Jezu, jak ja się boję! Co tu jest? Co to się dzieje? Tu jest jakaś górka. Dobra, uciekam! Nieważne! Dobra, uciekam, ale kurde, nie wiem, gdzie jechać. Tutaj mega ciężki podjazd, obym go podjechał.
O, no i leżę. Szybko się zbieram i uciekam dalej. Ale długi podjazd. Kurde, gdzie tu jechać? Dobra, uciekam do góry. Dobra, uciekłem. Teraz schowam się wraz z motocyklem i spróbuję to przeczekać. Jezu, ale się boję. Gdzieś krzaki, krzaki, tutaj. Tutaj, o! Idealnie, idealnie. O kurde. Chowam się w krzaki, zgaszam motocykl. I teraz po cichutku. Po cichutku. Dobra. Oby mnie nie zauważyła. Słyszę kroki. Boże, jak ja się boję. Trzeba być bardzo cichutko. Oby mnie nie znalazła. O kurde. O ja. Słyszę kroki. Gdzieś tutaj. Gdzie ona jest? Jezus.
Mam już cię, mały gnoju.
A! Nie, nie rób! Nie rób mi nic!
Na teren wojskowy się nie wjeżdża. Jednego już załatwiłam, teraz czas na ciebie. Koniec enduro na poligonie. Nie na mojej warcie.
Kurde, gdzie jestem? Uff, na szczęście to był tylko sen. A był straszny.